Okoliczności powstania sztuki. Część pierwsza, to część pierwsza mojego referatu. Karnawał, czyli pierwsza żona Adama, jest ostatnią sztuką Mrożka. Ostatnim gestem twórczym wielkiego dramatopisarza. Gestem zapowiedzianym. Zatem każdy element konstrukcji utworu, każda sytuacja, każda autorska wskazówka, każde słowo będą wyzwalać naszą najwyższą uważność. Nawet jeśli nie dotrzemy do twardego dna tajemnicy momentu ducha, który zrodził tekst. A jeśli odkryjemy niedoskonałości dzieła, nie doznamy rozczarowania, bowiem każda z nich stanie się oddzielnym komunikatem w obliczu powagi samego aktu domykającego niezwykłą twórczość. Tak, każdy autor musi brać pod uwagę, że oto pisze swe ostatnie dzieło. Inaczej jednak robi to debiutant, inaczej autor kilkudziesięciu dramatów przetłumaczonych na kilkadziesiąt języków, w tym scenicznych hitów w teatrach o światowej renomie. To założenie poważnie wzmacnia sytuację czytelnika. Ba, wydaje się, że dopiero ta sytuacja uczy czytać. Autor mógł być jej świadomy. Co pan sądzi o tej, o tej sztuce? Raz takim pytaniem zaszczycił mnie autor podczas naszego pierwszego bezpośredniego spotkania. Widać, że napisał ją Baltazar. Powiedziałem to lekko podekscytowany i przekonany, że mówię oczywistość, która pozwoli nam od razu przejść do rozmowy wokół najistotniejszych znaczeń wartości dzieła. Mrożek powoli trzy, trzykrotnie przytaknął, za każdym razem coraz wolniej, garbiąc się z każdym kolejnym gestem coraz głębiej. Na koniec tej sekwencji gestów skulony patrzył w stół. Przez dłuższy czas nie podnosił głowy. Podczas gdy ja sugerowałem możliwość porównań struktury karnawału ze znanymi mi partyturami beckettowskimi. Upłynęło dobrych kilkadziesiąt sekund, zanim zrozumiałem całą niestosowność mojej egzegezy i przykrość, jaką sprawiam autorowi tanga, panu Sławomirowi. Niech szybko skończy i już sobie pójdzie. Tak mógł pomyśleć. I tak dziś rozpo- rozpoznaję treść tamtego gestu. Wówczas jednak po dłuższej chwili Mrożek uniósł nieco głowę i zapytał o obsadę. Mimo rozmaitych trudności w mówieniu rozmawiał jak zawodowiec. Wtedy właśnie po raz pierwszy dotarło do mnie, że karnawał jest sztuką bardzo otwartą na to, co teatr może do niej wnieść. Oczekującą tego.
Niemal rok później, jak powiedział mi Janusz Bończa-Szabłowski, przeprowadzający z nim wywiad dla Rzeczypospolitej, na pytanie, kto w końcu napisał karnawał, Mrożek czy Baltazar, pan Sławomir odpowiedział: jednak Mrożek. Nieoczekiwanie dla mnie samego myśl, że karnawał został napisany przez jakiegoś nowego Mrożka, Baltazara właśnie, nie opuszczała mnie ponad rok przygotowań do prapremiery. Pozostaje dla mnie magiczną oczywistością do dziś. Przypomnijmy, Baltazar to tytuł autobiografii Mrożka, pisanej niedługo przed karnawałem w trybie terapii, wychodzenia z ciężkiej, długotrwałej choroby poudarowej, której częścią była trwająca afazja. W niespełna stronicowym jej rozdziale pod tytułem Baltazar znajduje się opis snu z grudnia dwa tysiące trzeciego roku, drugiego roku afazji, w którym pojawia się, cudzysłów, głos jakby znikąd. Głos powiedział, że wkrótce czeka mnie daleka podróż za granicę. Władze spełnią to, czego od nich zażądam, ale pod warunkiem, że już nigdy nie użyję mojego prawdziwego imienia i nazwiska. Moje nowe nazwisko będzie brzmiało Baltazar. Obudziłem się pod wrażeniem tego snu. Koniec cytatu. W krótkiej przedmowie, w krótkiej przedmowie do książkowego wydania tej biografii Antoni Libera tak odnosi się do tego fragmentu tekstu. Nie ma powodu wątpić w szczerość tego wyznania. Nie wydaje się, aby piszący wymyślił ten sen dla celów kompozycyjnych, a zwłaszcza dobrał w nim sobie imię. Nie jest ono pospolite ani mało znaczące. Nieodparcie kojarzy się z ostatnim królem Babilonii, a przez to ze słynną przepowiednią podczas mitycznej uczty. Chodzi oczywiście o biblijne Mane Tekel Fares, wypisane na ścianie tajemniczą ręką. Tytuł. To druga część tej wypowiedzi. W nietypowo dla Mrożka, znacząco rozbudowanym tytule ostatniego dramatu zwraca uwagę utożsamienie czasu, czasu poza ładem stworzenia, z osobą. Karnawał, piąta pora roku, odwrotna strona świata, pozornie jest takim właśnie czasem, którego porządek ustala człowiek dla własnych doznań, czy w szczególnym jego ludzkim rozumieniu dla ujawnienia pełni, dla doznania pełni swego istnienia ograniczonego boleśnie przez porządek mniej ludzki. Karnawał jako czas bez Boga z pewnej nadludzkiej perspektywy jest w sposób oczywisty ofiarowany ludziom przez Stworzyciela w geście szczególnej czułości. Z innej, w przekonaniu samego człowieka, jest wykradziony Bogu ku pełniejszej, w cudzysłowie, samorealizacji. Samorealizacji wolnej woli i własnego człowieczeństwa. Jako taki jest zatem powtórzeniem gestu Lilith, która z kolei powtarza gest szatana. Obie postaci spotykają się ponownie u Mrożka w jednej z kulminacyjnych scen sztuki, by ponownie się rozstać.
Przypomnijmy, szatan, najpiękniejszy ze wszystkich stworzeń, buntuje się przeciw Stworzycielowi, negując doskonałość jego stworzenia w człowieku, koronie stworzenia. Lilith, jak chcą niektóre komentarze, kobieta z pierwszego opisu stworzenia człowieka w Księdze Rodzaju, w poczuciu równości wobec Adama nie chce w akcie miłosnym godzić się na pozycję pod Adamem. W trakcie, w trakcie buntu wypowiada wszystkie siedemdziesiąt dwa imiona Boga, bo je zna, i ulatuje w powietrze. Dalej w mitach hebrajskich szatan współżyje z Lilith, a ta radzi mu demony. Relacja ta nie ma miłosnego charakteru, czy raczej ma miłosny charakter wyłącznie ze strony Lilith. Szatan wydaje się wykorzystywać kobietę do swych celów związanych z buntem przeciw Stworzycielowi. Wśród nich są kompromitacja i szyderstwo. Szatan, wróg człowieka, w ten właśnie sposób zdaje się uświadamiać stworzeniu, czy raczej rozumnej i samoświadomej jego części, swoją wyższość nad Stworzycielem i prawdopodobnie swoje prawa do panowania nad istnieniem. Czas akcji. Cudzysłów, późne popołudnie i wieczór dwudziestego drugiego czerwca, koniec cudzysłowu. Czytamy w didaskaliach do pierwszej sceny pierwszego aktu. Brzask poranny następnego dnia. To uwaga przed pierwszą sceną drugiego aktu. Akt trzeci dzieje się tego samego dnia wieczorem. Akt czwarty następnego dnia rano. Oczywiście nie ma cyfr roku. Chodzi o letnie przesilenie, czas najwyższej pozycji słońca w roku i czas sobótkowych nocy, pogańskich celebracji, erotycznych ekscesów. Chodzi także zapewne o to, by czas akcji w znacznym stopniu mógł określać jej treść. Karnawał pozornie dzieje się poza czasem. W znacznym stopniu sugerują to pojawiające się w sztuce postaci z różnych epok, jak mówi Lilith. Ona sama o sobie mówi też, moja historia wiecznie trwa i nie ma znaków, że kiedykolwiek się skończy. Szatan także przybywa z wieczności. Prometeusz, miłośnik rodzaju ludzkiego z czasu mitów europejskiej starożytności. Adam i stworzona z jego żebra Ewa z okolic początku czasu. Goethe i Małgorzata z dość ściśle określonego momentu historii. Biskup z kart historii i hierarchii chrześcijaństwa. Właśnie w jego, biskupa, pierwszej rozmowie z szatanem zostaje niejako postawiony problem czasu karnawału. Ta rozmowa jest namiastką sporu teologicznego. Tylko namiastką, bo biskup, choć butny, okazuje się stereotypowo mało kompetentny. Stąd szatan, mimo pozorów szacunku, ogranicza się wyłącznie do kpin. Z jego wypowiedzi jednak możemy się dowiedzieć, że jacyś oni przenieśli karnawał, który od wieków wypadał w lutym, na czerwiec i że ten akt jest kontrrewolucją.
Pojęcie to rodem z polityki przywołuje skojarzenia stosowne do opisu walki o władzę. Być może o władzę nad samym czasem. Być może właśnie w tej rozmowie zostaje dopiero ustalony czas akcji w trybie dość otwartej negocjacji. Biskup podczas rozmowy ostentacyjnie przyjmuje postawę agresywnego tradycjonalisty, by okazać się ostatecznie sybarytycznym oportunistą skłonnym do ustępstw związanych z podniesieniem komfortu celebracji karnawałowych. Szatan w rozmowie pozornie jest umiarkowanie liberaln-, liberalnym progresistą. Jest jednak konsekwentny i nieustępliwy, a w rezultacie skuteczny. Zamyka negocjacje rytualnym amen. Można snuć i trzeba ciekawe domysły, co mogłoby czy powinno wydarzyć się w tej rozmowie, a co się nie wydarzyło. Można i trzeba zdecydować się, jaką misję ma w tej rozmowie biskup, na ile ją rozpoznaje, czy z nią sobie radzi. Choć oczywiście jest to sprawa zdolności otwierania i wyboru przestrzeni podtekstu przez reżysera stosownie do możliwości aktora. Dlatego ostatniego bowiem podtekst będzie istotnym przedmiotem twórczości. Dlatego musi być z jednej strony jak najbogatszy, z drugiej możliwy do wykorzystania. Powinien przylegać do jego rozumienia i doświadczenia walki ze złem. Paletę postaci dopełniają impresario i asystent. Są z teraźniejszości. Ich pierwszy dialog rozpoczynający sztukę pozwala nam zrozumieć, że czas akcji to czas teatru, czas przedstawienia. Miejsce akcji to trawiasty brzeg jeziora z kwietnymi zakątkami. Pomijam tutaj spory fragment odnoszący się do tekstu Antoniego Wincha, do tekstu Mit, Mit to Mit, bardzo ważnego tekstu, który miał dla mnie ogromne znaczenie i do, do dziś ma, dotyczący tego, że, że miejscem akcji są góry Harzu. To jest spójny wywód opierający się na tym, że wśród postaci oprócz Lilith są Faust i Margarita, która miała swój pierwowzór w rzeczywistej, w rzeczywistej osobie. Moja polemika zasadza się na tym, że mój punkt widzenia jest troszeczkę inny. Szukam przesłanek do, do, do inscenizacji, szukam przesłanek dla zespołu realizacyjnego. Dlatego puenta polemiki brzmi tak, że miejsce akcji to trawiasty brzeg jeziora z kwietnymi zakątkami i półkolistą balustradą, za którą znajduje się jezioro, którego dal jest ledwie widoczna. Za lewą kulisą niewidzialny las, za prawą niewidoczny budynek pensjonatu, hotelu. Widoczna musi być łąka, po której biega Margarita, zbierając kwiaty.
Miejsce musi podlegać metamorfozom. Widokowe ławki z pierwszego aktu znikają, zastąpione przez leżaki w drugim akcie. Te z kolei ustępują miejsca krzesłom i stolikom, na których musi być obecna, tu cytat, wzorcowa zastawa. Trzy kieliszki na trzy różne wina, kieliszek na wodę, serwetki, obrusy. Koniec cudzysłowu. W czwartym akcie niektóre ze stolików będą przewrócone, inne bez nakryć, a sztućce po części na stolikach i na trawie. Hotel i czas powinny pozostać iluzją. Rzeczywisty musi być teatr. Postaci. Postaci dramatu stanowią szczególny i nietypowy dla dramatów, stanowią zestaw szczególny i nietypowy dla dramatów Mrożka. Zestaw ten, jak to już zostało powiedziane, sam przez się określa czas, miejsce i charakter akcji. Domyślamy się i właściwie nie mamy wątpliwości, że jedynym miejscem akcji spełniającym wymagania twórcy dramatu jest sam teatr, tak jak jej czasem może być tylko czas przedstawienia. W jakimś sensie mamy zatem do czynienia z dramatem o teatrze. Po spisie osób podzielonych na panów i panie ma miejsce prezentacja masek. Będą one grać ważną rolę w drugim akcie. Będą karnawalizować rzeczywistość. Gdzie w tej sztuce jest Bóg? Zapytałem autora. Nie wiadomo, odpowiedział. A czy Bóg pisze sztuki? Zadałem jeszcze jedno pytanie, na które w odpowiedzi utrzymałem śmiech. Różnie mówią o Bogu, na przykład, że jednym z jego imion jest ukryty, ale mówią też, że lubi się śmiać. Na początku damy im Goethego. Pierwsze słowa sztuki sugerują zarówno niepełną gotowość przedstawienia, jego improwizowany charakter i stawanie się na naszych oczach, jak i być może wysokie ambicje artystyczne. Jednak wobec ignorancji współpracownika, asystenta, milczenia publiczności i pędzącego teatralnego czasu, impresario precyzuje założenie następująco. Tajemnica płci będzie naszym tematem, a reszta resztą. A choć wygląda to na rezygnację z pierwotnych ambicji, to dzięki żywiołowi gry i samej naturze teatru, które wymykają się zwykle ludziom, tak zwanym twórcom teatru, ten temat okaże się na koniec sztuki głębokim i bardziej ambitnym, niż mogłoby się na początku komukolwiek wydawać. Oczywiście w karnawale tajemnica płci doznaje przykrej degradacji. To raczej sprawa impotencji Goethego niż problemów jego Fausta. Raczej mini romansu Margarity z asystentem niż ich miłości. Podobnie ma się rzecz z relacją Ewa-asystent. Miłosne zabiegi impresaria raczej budzą odrazę, śmiech i litość niż, niż wzruszenie. Dopiero w trakcie ucieczki z karnawału tajemnica płci przybiega, przybiera swą powagę. Okazuje się niższym aspektem tajemnicy stworzenia człowieka.
Kobietą i mężczyzną stworzył ich. Są jakoś komplementarni, mogą stać się całością wyższego rzędu. Stąd tajemnica płci jest także niższym aspektem tajemnicy miłości i związanym z tym niższym aspektem tajemnicy poczęcia nowego życia. Muzyka. Bardzo ważną okolicznością realizacji scenicznej karnawału jest wybór muzyki. W znacznym stopniu został już on określony przez autora. Wręcz przez niego został dokonany. Dwa razy upomina się on, co właśnie w przypadku Mrożka znaczy żąda, o muzykę w dramacie. Pierwszy raz w akcie trzecim postaci tańczą tango. Drugi raz na koniec sztuki. Chodzi o meksykańską pieśń La Llorona, Płaczka, której podmiot liryczny utożsamiany jest z Lilith. Usłyszał ją Mrożek pierwszy raz jako jeszcze całkiem zdrowy człowiek i to ona zainspirowała go do pierwszych prób napisania dramatu, których jednak poniechał. Dopiero doświadczenie afazji i jakoś związane z nią pogłębione słyszenie muzyk, muzyki zmieniło tę sytuację. W Baltasarze pisze: jedyne, co mi pozostało, to umiejętność słuchania muzyki. Poczułem, że teraz rozumiem ją znacznie lepiej, zwłaszcza kiedy zamykam oczy. To wzmocniło inspirację, w wyniku której sama pieśń została włączona do utworu jako teatralna puenta. Jego zakończenie poetyckie, domknięcie wątków i tragiczne wybrzmienie. Baltazar więcej słyszy muzyce, w muzyce. A choć nie wiemy do końca, co słyszy, to wiemy, że La Llorona, płaczka, śpiewa o utraconym ukochanym, dla którego zabiła dziecko. Wyśpiewuje żal raczej głęboki i nieutulony, skutek fatalnej pomyłki. Wyśpiewuje niemożność wywikłania się z błędu i związanego z nim bólu i cierpienia. Tajemnicą raczej mroczną i demoniczną pozostaje pytanie, dlaczego tkwi, nie ucieka z przestrzeni błędu, cokolwiek miałoby to znaczyć. Tajemnicą, którą wyniesiemy ze spektaklu, będzie końcowe zasłuchanie szatana w jej pieśń. Zadowolony jej pozostaniem w karnawale i zaniepokojony jej cierpieniem. Ta muzyka, jej trudna do opisania, a w istocie niejasna i niewyrażalna w słowach treść, jest podtekstem pierwszego stopnia całego dramatu. Literacko zredukowana, czyli wielce niedoskonała egzegeza tej treści mogłaby brzmieć tak. Oto człowiek przywiązany do swego błędu, niczym do ważnej, oto człowiek przywiązany jest do swego błędu, niczym do ważnej kategorii tożsamościowej. Uporczywie tkwi w nim, przekonany, że wyrzekłszy się swego błędu, utraciłby siebie. Mój błąd jest gwarancją mojej oryginalności. Oto wykrzyknik, który w swej istocie jest skutkiem szatańskiego podszeptu. Jesteś najbardziej sobą w błędzie, który popełniasz.
Druga autorska wskazówka muzyczna to tango. Nie ma sugestii utworu, w przeciwieństwie na przykład do Cumparsity, żądanej w innym, znanym na całym świecie utworze Mrożka. Trzeba więc go wybrać spośród już istniejących. Bardzo mocno zaleca się Porteño, tanga, Porteño Astora Piazzolli, ze względu na narodowość autora muzyki i związane z nim znaczenie tytułu. A tytuł oznacza człowieka portu, człowieka związanego z portem. Od połowy dziewiętnastego wieku słowo to oznacza mieszkańca Buenos Aires. Tango, czyli smutna myśl, którą się tańczy, powstało w argentyńskich portach. Emigranci, zwykle młodzi mężczyźni, przychodzili do portu, by tęsknie patrzeć za odpływającymi na wschód okrętami, którymi oni jeszcze, a może już, nie popłynęli do swoich dziewczyn pozostawionych na innym kontynencie. Wtedy pojawiają się portowe dziewczyny niosące ulgę w tęsknocie. Tango opowiada tę historię każdym fragmentem choreografii. Możemy je czytać jako niemą wypowiedź rozwibrowanych ciał o nieuchronności zdrady. To podtekst drugiego stopnia. Karnawał to czas zdrady. Akcja, czyli karnawalizacja. To trzeci opis stworzenia człowieka. Zaryzykowałem przy śniadaniu wątpliwy żart bez większej nadziei na jakąkolwiek reakcję. Ta jednak się pojawiła, przekraczając moje oczekiwania. Tak, powiedział Mrożek całkiem cicho, ale tak energicznie skłaniając całą górną połowie, połowę tułowia w dół, jakby wreszcie doczekał się pytania, na które bez wahań mógłby udzielić odpowiedzi. Postaci przyjeżdżają, rozmawiają, tańczą tango i wyjeżdżają. Co najmniej jedna z nich zachodzi w ciążę. Akcja fizyczna, choć nieskomplikowana, nie jest też uboga. Akcja emocjonalna jest bardzo intensywna. Widać, że każdy przyjechał tu z rozbudzonymi, niejasnymi nadziejami. Każdy tu czegoś poszukuje, oczekuje, snuje plany, intrygi. Jak się wydaje, nikt nic nie osiąga. Wszyscy chyba ponieśli straty, nawet szatan. Choć fakt, że, że on jako jedyny płaci ludziom teatru za ich usługi, nie powinien ujść naszej uwadze. Bohaterki karnawału nie ponoszą żadnych konsekwencji za folgowanie swym żądzom, pisze Antoni Winch w cytowanym już artykule. Świat karnawału to ten świat. Bóg w nim umarł. To znowu Winch. Myśl rodząca się z tego splotu jest klarowna. Z karnawału trzeba wyjść. Jego ludzką głową stworzony porządek jest nie do wytrzymania dla człowieka. Z teatru trzeba wyjść. Dziękuję.